Dobry wieczór Państwu. dwudziesta tradycyjnie zaczynamy, <clears throat> już jak Państwo widzicie, w anturażu właściwym, choć nie przeczę, że bardzo, ale to bardzo lubię odwiedzać Warszawę, szczególnie, że nasz pobyt w Warszawie był bardzo owocny. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym sympatykom kanału, którzy znaleźli tę chwilę czasu, by spotkać się z nami, usiąść w czytelniku. Pozdrawiam też tego zabawnego, nie wiem, agenta czy funkcjonariusza od może pana ministra Siemoniaka, czy może nawet nie wie o tym, że pani Agnieszka Dwojga Nazwisk wysłała jakąś agenturę, która, mężczyzna, który nas obserwował i, i nagrywał nasze spotkanie. Jak powiedział to nieoceniony pan redaktor Szwejgiert, szkoda kasy. No bo temu człowiekowi przecież Skarb Państwa będzie musiał zapłacić za to, że w ciemnych okularach w kawiarni Czytelnik przy Wiejskiej w Warszawie robił z siebie durnia i nas nagrywał. Drodzy Państwo, przepraszam, że jeszcze nie odpisałem na wszystkie maile, ale nasz pobyt był dosyć intensywny, jak Państwo wiecie. Jeszcze nie zdążyłem, ale odpiszę, chwilę cierpliwości prosiłbym. A tymczasem zaczynamy dzisiejszy materiał od dosyć, można powiedzieć, dobrej wiadomości, mianowicie sejmowy troll i hejter, bo za nim stały farmy trolli, tak zwanych razemków. Adrian Zandberg ze swoimi paniami, nie wszystkimi, bo część uciekła, wychodzi z klubu Lewicy. Nie wychodzi z koalicji piętnastego października, bo w zasadzie, tak w zasadzie nigdy w niej nie był, ale razemki się zbuntowały i uciekają. Odkrywane kolejne fakty związane ze związkami tej kawiorowej grupki lewicowców, pseudolewicowców, z, czy to z Konfederacją, czy z PiS-em, powodują, że czas już przestać się wygłupiać. Zresztą sam Zandberg opisywał, jak to chodził z pisowcami na sauny. Musiało to bardzo zabawnie wyglądać, gdy wszyscy siedzieli razem na saunie. Proszę Państwa, Adrian Zandberg jest trolem. Jest trolem politycznym, który umożliwił PiSowi mm, samodzielną władzę. Strollował nawet tak wyrafinowanego gracza politycznego, jakim jest też polityczny kuglarz Włodzimierz Czarzasty.
No, tam się pojawia też Robert Biedroń ze swoim partnerem Krzysztofem Śmiszkiem, byłym wiceministrem sprawiedliwości, towarzystwo bliskie panu ministrowi Bodnarowi. To jest ich środowisko, z którego się wszyscy wywodzą. Ale teraz na poważnie. dwa tysiące piętnasty rok, PiS dochodzi do władzy. Partia Razem nie idzie razem do wyborów z Lewicą, tylko idzie osobno. Jak to możliwe? Posłuchajcie profesora Iwińskiego, to jest nagranie archiwalne, ale jakże czytelne i jakże aktualne dzisiaj. Posłuchajcie Państwo.
Gdyby Razem poszło ze Zjednoczoną Lewicą jesienią dwa tysiące piętnastego roku, mielibyśmy czterdzieści siedem mandatów, a tak milion siedemset tysięcy głosów wyrzucono do kosza i, i PiS nie, w ogóle nie sprawowałby samodzielnie rządów w ogóle.
Myślę, że
Polska byłaby inna. No, czy pan tego nie rozumie? Polska byłaby inna.
Myślę,
Drodzy Państwo, ale nie dziwmy się, tu również siebie w to wliczam, że Donald Tusk podjął decyzję i o pakcie senackim, na podstawie którego parę razemków znalazło się na wygodnych i ciepłych ławeczkach, czy to senackich, czy też ostatecznie sejmowych. Weszło kilka osób na tych listach. To była cena odsunięcia PiS od władzy i ja przyznam się, że taką cenę też mógłbym ponieść, by siłą rzeczy, żeby nie irytować Włodzimierza Czarzastego, by to wszystko zagrało razem. Oni też dorwali się do koryta, więc powinni być zadowoleni. Jak wiecie, część razemków uciekła już z partii Razem, między innymi osławiona Magdalena Biejat, wicemarszałkini Senatu, która przerżnęła wybory samorządowe prezydenckie w Warszawie nawet z łodzianinem, pisowcem bocheńskim, Tobiaszem zresztą, dość groteskową postacią. No, przegrać z pisowcem, proszę Państwa, to naprawdę trzeba już mieć autentyczny talent. No ale pani Biejat, no, może bez komentarza. Znaczy, jest do wyjaśnienia jedna sprawa z panią Biejat, ale to za jakiś czas, bo jeszcze się nie rozliczyła z dziwnych tłumaczeń i kwot na to wydanych. Do dzisiaj nie odpowiedziała na te pytania, ale do tego i dojdziemy. Proszę Państwa, Adrian Zandberg, jak już trzy, cztery lata temu ostrzegałem przed tym człowiekiem, że za nim stoją zwykłe trolle, hejterzy, którzy podszywali się pod na przykład aktywistów społecznych związanych z Koalicją Demokratyczną, urządzali sobie różne bardzo wulgarne, nieprzyjemne wycieczki, atakowali również mnie. Pamiętam, taki był jeden, jak, nie pamiętam jak on się nazywał, ma takie przezwisko mister Żubr, hejter. Człowiek, który jakby tak epatuje w sposób celowy zresztą taką pewną formą brzydoty, która ma stać się w którymś momencie piękna. W razie towarzystwo dosyć obrzydliwe, całe grupy stalkerów atakujący przedstawicieli Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, również i innych, innych ugrupowań wywodzących się jakby z Koalicji Obywatelskiej. I dzisiaj w końcu maski opadają. Zandberg, widząc, że nie jest w stanie już nic ugrać, Paulina Matysiak, jego bardzo dobra koleżanka z partii Razem, która się, można powiedzieć, brata z Konfederacją, jak, jak, jakież to jest zabawne, ja tylko przypominam, że zdaniem fana partii Razem, też i uczestnika przecież wielu demonstracji, pana, pana Kasprzaka z Obywateli R P, to ja miałem być konfederackim konfidentem. No nie wiem, co pan Kasprzak teraz powie, on teraz milczy na temat pani Pauliny Matysiak z partii Razem. Adrian Zandberg doprowadził do samodzielnych rządów PiSu. Gdyby, jak państwo sami słyszeliście, gdyby nie jego postawa, to PiS nie rządziłby przez te osiem lat. Można było to politycznie jak zupełnie inaczej ułożyć. Ale zrobił to z jakiegoś powodu. Przez wszystkie te lata, mieli państwo, Partia Razem i Zandberg nie osiągnęli praktycznie w przestrzeni publicznej nic. Poza opowiadaniem bzdur, absolutnych utopii, nie doprowadzili ani do jakiejkolwiek, jakiejkolwiek pozytywnej zmiany dla obywateli, nawet się zbytnio nie starali. No, ja, będąc przewodniczącym, oczywiście teoretyzując, takiej partii, no to, która weszła do Sejmu na kanwie koalicji piętnastego października, pierwszy zgłosiłbym się do premiera Tuska, że jak najbardziej jestem chętny objąć jakąś funkcję rządową, by wykazać się, pokazać obywatelom, wyborcom, że nie były to zmarnowane głosy, by zacząć działać aktywnie, pokazując, że jednak jestem w stanie coś zrobić. Nie. Adrian Zandberg zajął się od samego początku razem z mediami, które są kojarzone z partią Razem i Zandbergiem. Tu macie Państwo portal gazeta kropka p l, krytyka polityczna, tam te wszystkie panie o fioletowo-różowych czy zielonych włosach, aktywistki, aktywiści i aktywiszcze, którzy zaczynają dyskusję albo kłócą się o zaimki, ewentualnie natychmiast atakują kogoś z powodów jak najbardziej błahych, byleby wzniecać awantury.
Popierają na przykład Hamas, popierają Hezbollah, kompletnie nie wiedząc, co tam się dzieje, nawet nie znając historii. No, towarzystwa wokół tych razemków, tej subkultury pseudosocjalistycznej, tej, kawio, tej kawiorowej lewicy warszawskiej jest całe mnóstwo. Bo zauważcie Państwo, że to wszystko się dzieje w jednym tyglu warszawskim. Jakby reszta środowisk kompletnie się nie liczy. Owszem, są środowiska z różnych miast, polityczne, angażujące się, ale jakby to całe to towarzystwo działa jakby w Warszawie wokół pewnej towarzyskiej banieczki. Ja często o niej mówię, bo bym chciał, abyście Państwo mieli pełen obraz, tak zwany, mówiąc z angielska, big picture, na którym widać te same, Państwo wybaczą, gęby. Zawsze są te same gęby. Czy w mediach, czy w polityce pojawiają się, wiecznie narzekają, wiecznie utyskują, proponują różne utopijne koncepcje, ale kiedy przychodzi do ich realizacji, to się wycofują. Chociażby słynna senatorka, która uciekła z partii Razem, teraz pani Anna Górska, która przybyła aż z Kaszub. Ja panią Górską doskonale kojarzę, chciała działać w partii Razem, pamiętam jak opowiadała o trzystu tysiącach mieszkań, ale nie pchała się jakoś do rządu, nie zgłosiła swojego akcesu, by może do Ministerstwa Infrastruktury czy gdziekolwiek indziej pojawić się, przedstawiać jakieś interesujące, ciekawe projekty. Oni, mili Państwo, nie złożyli żadnego sensownego projektu ustawy. Oni przez ostatnie osiem lat zajmują się w zasadzie hejtem. Hejtem i opowiadaniem głupot i zbijaniem kapitału, manipulując młodymi ludźmi. Kiedy ja oglądałem szereg materiałów z różnych demonstracji związanych chociażby ze strajkiem kobiet, gdzie jakby sama idea tego strajku kobiet i tego protestu była jak najbardziej uzasadniona. O tyle to towarzystwo, które wokół tych kobiet, które zupełnie zasadnie sprzeciwiły się bezprawnym działaniom PiSu, pojawiła się taka na przykład Scheuring-Wielgus z Lewicy. Teraz Lewica będzie miała nowe członkinie i członków, ale to jest tylko chwilowe. Zobaczycie Państwo, jak część zacznie uciekać do Koalicji Obywatelskiej, tam będzie kolejny przystanek, a dla Lewicy to już są gwoździe do politycznej trumny. Wiosna Biedronia, Roberta Biedronia, która również oszukała wyborców. Te wszystkie koncepcje polityczne, nowa, stara lewica, a w tym wszystkim uczestniczył Adrian Zandberg. Polityczny pasożyt, który Poza braniem partyjnej kasy, z której do dzisiaj jeszcze nie rozliczono tej sprawy, kiedy z partyjnej kasy wypłacili apanarze, nie pamiętam, chyba coś ponad trzysta tysięcy złotych. Później twierdzili, że to wróciło do, tak, do kampanii, że to nie mogło wrócić. Sprawa dosyć dwuznaczna. Koniec końców te ich hasła o, o tym, żeby wspomagać obywateli, tych słabszych. No, pani Magdalena Biejat mieszka w apartamencie za milion. Jej dzieci chodzą do prywatnego przedszkola. Dzieci pozostałych razemków również nie narzekają. A ta młodzież, która uwierzyła w te ideały, bo wiadomo, że młodzież wierzy w ideały, to jest prawdziwa wiara. Sam byłem młodym człowiekiem, też ulegałem różnym ideologiom i to jest zupełnie naturalne, ale na szczęście ja nie dałem się wykorzystać tak, jak dają się wykorzystywać niektórzy młodzi ludzie. Drodzy Państwo, Adrian Zandberg ucieka do przodu, wychodzi z klubu Lewicy, nie z koalicji piętnastego października, który nigdy nie był z klubu Lewicy. I teraz tylko patrzeć, jak będzie głosować razem z Konfederacją i z PiS-em. Oni mają raptem tam pięciu posłów i to jest najmniejszy problem, ale podejrzewam, że za chwilę i z tych pięciu posłów niewielu zostanie, bo ktoś stwierdzi, że wolałby jednak się może do Lewicy przenieść. Będzie szansa gdzieś na jakieś stanowisko dodatkowo płatne, może jakaś komisja sejmowa, może, może coś. No, pani Matysiak wypadła z Komisji Infrastruktury i już do niej nie wróci. Ostatnio przedstawiła swoje zdjęcie w różowym płaszczyku, trzymając jakąś grę planszową pod tytułem Pociągi i podpisała to, że będzie grać sobie w grę. Infantylizm tych ludzi naprawdę poraża. Ja nie pojmuję, jak można było w ogóle oddać głosy na to towarzystwo, bo to są głosy stracone. Tak jak mówił pan profesor Iwański, przecież z Iwański, dobrze mówię, z dawnego S L D. Może i ta stara lewica powinna wrócić, może, może pan premier Leszek Miller i reszta towarzystwa powinni wrócić w tym takim stylu starej post-P Z R-owskiej lewicy. Przynajmniej wiedzieliśmy, kto zaczął. No ale to już są emeryci, to są, to są seniorzy. Nie wiem, czy jeszcze mają ochotę na polityczne boje, ale mają bardzo duże życiowe doświadczenie. No oni młodzieży nie porwą, młodzież lewicową porywa Rafał Trzaskowski. Zobaczymy też, co będzie z wyborami prezydenckimi. No i proszę Państwa, na koniec jeszcze, tak się troszeczkę rozględziłem, ale mm, też i odzyskałem energię. Dzisiaj to była szybka trasa, ale wspaniała, szybka podróż w czasie i przestrzeni. Muszę Państwu powiedzieć, że Muzeum Sztuki Nowoczesnej, taka dygresja na koniec, Pisowcom strasznie się nie podoba. My nie zdążyliśmy odwiedzić tego muzeum, bardzo żałujemy, ale widziałem, naprawdę fajnie wpisuje się w bryłę Śródmieścia Warszawy. Obok Pałacu Kultury przecież też rosną wysokościowce, a ten taki, można powiedzieć, modernistyczny budynek Muzeum Sztuki Nowoczesnej robi wrażenie. Robi wrażenie, myślę, że tak pojawią się za czas jakieś kolejne inwestycje, które to Śródmieście Warszawy zmienią. No, ci, którzy marzą o przedwojennej Warszawie, pozostaną ze swoimi marzeniami, bo tego nie da się odtworzyć. Ja też zresztą jeżdżąc po Warszawie, podziwiam jeszcze te budynki takie tej architektury socjalistycznej, ten monumentalizm w powojennej, powojennej Warszawie, który się pojawiał, czy M D M, czy też i widziałem na Woli, takie budynki. To jest specyficzna architektura Warszawy, która ma swój klimat, ale też musimy być nowocześni, a ten eklektyzm architektoniczny, który widzimy w Śródmieściu, myślę, że ma coś w sobie, ma pewien smaczek i bardzo dobrze niech powstają kolejne budynki. Dzisiaj redaktor Piński napisał, że co do zasady należałoby zburzyć Pałac Kultury i Nauki. Ja się z redaktorem Pińskim nie zgadzam. Uważam, że Pałac Kultury i Nauki też jest perłą architektoniczną. Powinien zostać, jest pewnym symbolem Warszawy i symbolem przeszłych zdarzeń, ale abstrahując już od ideologii komunistycznej, trzeba przyznać, że Polacy odbudowali stolicę z absolutnych ruin. Byliśmy, bo ja chciałem syna zabrać, udało się, do Muzeum Powstania Warszawskiego. Tam obejrzał rekonstrukcję trójwymiarową Warszawy, tej zburzonej, zniszczonej kompletnie. Jak na dziesięciolatka, tak widziałem, że się bardzo zastanawiał. Nie mógł uwierzyć, że tak wyglądała Warszawa w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Morze ruin. I wyszliśmy z Muzeum Powstania Warszawskiego i, i syn spojrzał się, rozejrzał i mówi, to tych budynków nie było. Ja mówię, nie synu, nawet tu, gdzie jesteśmy, też były ruiny. Wszystko to zostało odbudowane z ruin. I wracaliśmy spacerem, on się rozglądał, patrzył się na te i nowoczesne budynki, ale też i na te starsze budynki mieszkalne i dopytywał się, czy ten budynek to jest przedwojenny. Ja mówię, nie synu, to jest wszystko powojenne. Mówię, przedwojennych budynków w Warszawie zostało kilka, może kilkanaście. No na Pradze jest ich więcej, tak? Praga nie była tak zniszczona. Ale Śródmieście Warszawy było zrównane z ziemią.
To tyle takiej drobnej dygresji. Chciałem o tym powiedzieć, bo Warszawa jest bardzo bliska mojemu sercu i z jednej strony bardzo bym chciał zamieszkać w Warszawie, z drugiej może ten zgiełk miasta, też i brak świeżego powietrza, takiego naprawdę świeżego, ten smog jest czasem irytujący. No dobrze, drodzy Państwo, wracam już do codziennej pracy. Wojaże się zakończyły. Ja zapraszam oczywiście jutro na dziesiątą zero zero. Wszystkich Państwa serdecznie pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji i no cóż, budujemy nasz kanał, naszą społeczność, niezależne medium. Dobrego wieczoru, dobrej nocy i do zobaczenia. Zapraszam jutro na kawę. Pełna G.